Krótki wypad na łąki. Chyba leżą parostki rogacza owinięte w taśmę, w taśmę odgrodzenia przy polu, ale ładny szóstak. Ładny szóstak. Z tego co widzę, ale naplątał konkretnie tej siatki taśmy od pastucha. Ciekawe, czy to było przyczyną upadku, czy coś innego. Ja nieźle musiał z tym latać. No, zaciśnięte jak... Kurczę, multitola chyba nie. A nie, mam multitola przy sobie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Spróbuję się dobrać do tego. Mocno, bo to z drutem w środku. No, zaraz ją przetniemy. Ale naplątał tej siatki. Tu pole było ogrodzone z boku. Musiał gdzieś tu na tym polu owinąć. Mocno naprężone. Dobra, jak odplączę, to nagram. Tak to ciężko jedną ręką. Udało się go odplątać. Piękny szóstak. Ciemny. Szkoda rogacza, choć nie wiadomo, co było przyczyną, że padł. Mogły go też wilki zjeść. Niekoniecznie ta taśma spowodowała. Tyle taśmy nawinięte. Ładny szóstak. Ciemny. Ładne parostki.